Hej kochani, znajdujemy się na ulicy Przy Skarpie, koło placu cyrkowego. Taka oto budeczka Cukrem i solą. Słuchajcie, naprawdę rekomenduję. Mają bardzo fajne menu, możecie zobaczyć je też na stronie internetowej. No i stwierdziłam, już to już jest jakby troszkę podjedzone, nie? Zuzia, jak tam fryteczki?
Good, good.
Good, good.
Good, good.
Tutaj jest mój hamburger, zdjęcia Wam umieszczę na końcu, jak to na początku wyglądało. Generalnie warte polecenia. Miła obsługa.
Pyszne fryteczki.
Pyszne fryteczki z cheddarem.
I pyszne bubble tea.
Za fryteczki razem z hamburgerem PRL zapłaciłam niecałe 30 zł. Także no taki obiadek w ciągu dnia. Koło tutaj basenów otwartych. Jak najbardziej zachęcamy. Pa!